Kiedy Mardocheusz dowiedział się o wszystkim, rozdarł swoje szaty, włożył wór pokutny i posypał się popiołem, a potem szedł główną ulicą miasta, wołając głośno – zabija się naród niewinny. Doszedł tak do Bramy Królewskiej. Tam się zatrzymał, gdyż okrutemu wór pokutny i popiół nie wolno było wejść na dziedziniec. Tymczasem we wszystkich okręgach w których ogłoszono dekret wybuchnął wśród Żydów krzyk, płacz i wielki lament. Dla wielu z nich wór pokutny i popiół stały się posłaniem. Służące i Eunuchowie Królowej przystąpili do niej i opowiedzieli jej o wszystkim. A ona zlękła się, gdy usłyszała, co się stało. Posłała Mardocheuszowi szaty, aby się w nie ubrał, a zdjął wór pokutny. On jednak nie ustąpił. Wtedy Estera przywołała eunucha Echaratajosa, który jej służył, i posłała go po dokładne wiadomości od Mardocheusza. Mardocheusz opowiedział mu o żądaniu i obietnicy, jaką Haman złożył królowi o sumie dziesięciu tysięcy talentów za zagładę Żydów. Dał mu też ogłoszony w Suzie odpis dekretu dotyczący zagłady. Aby pokazał go Esterze, przekazał także polecenie dla niej pójdziesz do króla i będziesz go prosić i błagać za ludem, wspominając Twe obecne upokorzenie, jako że zostałaś wychowana przeze mnie. Ponieważ Haman, najważniejszy po królu, mówił przeciwko nam i zgotował naszą zgubę. Dlatego Ty najpierw wezwij Pana, a potem pomów o nas z Królem i wybaw nas od śmierci. Aharatajos wrócił i przekazał Esterze wszystkie te słowa. Na to ona rzekła do Aharatajosa: idź do mardocheusza i powiedz, wszystkie ludy królestwa wiedzą, że nikt, czy to mężczyzna, czy kobieta, kto bez wezwania pójdzie do króla na dziedziniec wewnętrzny, nie będzie ocalony, chyba że król wyciągnie swoje złote berło i tak go ocali. Ale ja od trzydziestu dni nie jestem wzywana, aby iść do króla. Achratajos przekazał Mardocheuszowi wszystkie te słowa. A Mardocheusz rzekł do Achratajosa, idź i powiedz jej, Estero, nie myśl, że w całym królestwie jedynie ty zostaniesz ocalona spośród wszystkich Żydów. Bo jeśli nawet ty będziesz milczała w takiej chwili, to pomoc i ratunek nadejdą dla Żydów skąd inąd. Ale ty i dom twego ojca zginiecie. Kto wie, czy właśnie ze względu na tę chwilę nie zostałaś królową? Estera odesłała do mardocheusza posłańca z takim poleceniem: Idź i zbierz Żydów mieszkających w Suzie. Poście za mnie. Nie jedzcie i nie pijcie przez trzy dni, dniem i nocą. Także ja i moje służące powstrzymamy się od pokarmów. A potem, wbrew prawu, udam się do króla, nawet jeśli będzie to przyczyną mojej zguby. Mardocheusz odszedł i zrobił, jak mu poleciła Estera. A, wspominając wszystkie dzieła pańskie, modlił się do Pana: Panie, Panie, królu, który panujesz nad wszystkim w Twojej mocy jest wszystko i nie ma nikogo, kto mógłby sprzeciwić się Tobie, jeśli zechcesz ocalić Izraela. Ponieważ to ty stworzyłeś niebo i ziemię, i wszystko, co pod niebem godne jest podziwu. Ty jesteś Panem wszystkiego, i nie ma nikogo, kto mógłby przeciwstawić się Tobie, Panu. Ty wiesz wszystko. Ty wiesz, Panie, że nie z powodu zuchwalstwa, pychy czy próżności nie złożyłem hołdu dumnemu Hamanowi, gdyż dla ocalenia Izraela gotów byłbym ucałować ślady jego stóp. Uczyniłem tak, by nie przedkładać chwały ludzkiej nad chwałę Bożą. Nie złożę hołdu nikomu poza Tobą, moim Panem, i nie czynię tego z powodu pychy. A teraz, Panie, Boże Królu, Boże Abrahama, oszczędź swój lud. Oto zamierzają do naszej zguby i pragną zgładzić dziedzictwo, które od początku było Twoje. Nie garć Twą cząstką, którą wykupiłeś dla siebie z Egiptu. Wysłuchaj moją prośbę i okaż zmiłowanie Twojemu dziedzictwu. Przemień nasz smutek w wesele, abyśmy żeni i wielbili Twoje imię, Panie, i nie pozwól, aby umilkły usta wielbiących Ciebie. I podobnie wszyscy Izraelici wołali z mocą, bo śmierć stała im przed oczyma. Podobnie Królowa Estera, będąc w niebezpieczeństwie śmierci, uciekła się pod opiekę Pana. Zdjęła swój dostojny strój i ubrała się w szaty smutku i żałoby. Zamiast wybornymi wonnościami posypała swoją głowę popiołem i śmieciami. Bardzo umartwiła swoje ciało, a wszystkie miejsca na ozdoby, których noszenie było jej radością, zakryła splotami swych włosów i prosiła Pana Boga Izraela: Panie mój, ty jesteś jedynym królem naszym. Przyjdź z pomocą mnie samotnej i nie mającej prócz Ciebie żadnego obrońcy, oto grozi mi niebezpieczeństwo. W rodzinie mego Ojca słyszałam od mojej młodości, że Ty, O Panie, wybrałeś Izraela spośród wszystkich narodów i naszych ojców spośród wszystkich ich przodków na wieczne dziedzictwo i postąpiłeś z nimi, jak zapowiedziałeś, ale teraz zgrzeszyliśmy przeciwko Tobie. I wydałeś nas w ręce naszych wrogów, bo czciliśmy ich bogów. Panie, jesteś sprawiedliwy, jednak nie zadowoli się goryczą naszej niewoli, ale ręce swoje złożyli w ręce bożków swoich, aby odmienić postanowienia ust twoich, wytracić twoje dziedzictwo, zamknąć usta proszących ciebie i zgasić chwałę twego domu i twego ołtarza. Ma otworzyć usta poganom, by czcili nicość i na wieki podziwiali cielesnego króla. Dlatego, Panie, nie wydaj swego berła czemuś, co nie istnieje. Niech nie drwią z naszego upadku, ale odwróć ich zamiar przeciwko nim. A los tego, który pierwszy powstał przeciwko nam, niech będzie przykładem. Wspomnij na nas, Panie. Daj się poznać w chwili naszego ucisku. A mnie, królu bogów i władco wszystkich panujących, dodaj odwagi. Włóż w usta moje właściwe słowa w obecności lwa i odmiń jego serce, by znienawidził walczących z nami i położył kres jemu i myślącym tak jak on. Wybaw nas twoją mocą i pomóż mnie samotniej, nie mającej nikogo oprócz ciebie, panie. Posiadasz wszystką wiedzę, wiesz, więc żeń zniadziłam chwałę nieprawych, brzydzę się łożem nieobrzezanych i każdym obcym. Ty wiesz o moim udręczeniu, że brzydzę się znakiem mego wywyższenia, który w dniach mych publicznych wystąpiń noszę na głowie, brzydzę się nim jak szmatą krwawiącej kobiety i nie noszę go w dniach mego odpoczynku. Twoja służąca nie jadła ze stołu Hamana i nie cieszyła się z uczt królewskich. I nie piła wina spłynnych ofiar. Twoja służebnica nie radowała się niczym od dnia swego przeobrażenia aż do chwili obecnej, jedynie Tobą Panie Boże Abrahama, Boże potężny nade wszystko, wysłuchaj wołania pozbawionych nadziei i wybaw nas z rąk niegodziwców, a mnie uwolnij od lęku.